Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na przegląd do sklepu Action. Najpierw trochę przebitek z dzisiejszego przeglądu i zaraz będziemy zaczynać. Jeżeli chodzi o promocję tygodnia, tutaj w oko wpadło mi takie urządzenie do stylizacji włosów 5 w 1 w cenie prawie 96 zł. Mamy tutaj całkiem duży czarny futerał. Tutaj informacja o tym produkcie. Ogólnie, jeżeli chodzi o takie pierwsze wrażenie, to jest ono bardzo pozytywne. Jeżeli ktoś z Was ma to urządzenie, to dajcie znać w komentarzu, co o nim sądzicie. Następna nowość za prawie 130 zł. Mamy 18 talerzy. Zdjęcia te produktowe na tym kartonie są naprawdę ładne. Jestem ciekawa, jak w rzeczywistości wyglądają te talerze. Tutaj mamy 6 talerzy śniadaniowych, 6 głębokich i 6 obiadowych. Jeżeli ktoś z Was kupił ten zestaw, to oczywiście też tutaj napiszcie w komentarzu, jakie pierwsze wrażenia. Teraz dział hobby i tutaj akurat mało nowości, jedynie za prawie 8,80 mamy zestaw szydełek wykonanych z bambusa. Tutaj 6 różnych rozmiarów. Bardzo leciutki jest ten zestaw. Już go odłożę i przejdziemy się dalej. Kolejna alejka i zaczniemy od tych lamp. Pierwsza lampa tutaj za prawie 32 zł. Jest to lampa stołowa z abażurem w kolorze białym i w kolorze taupe. Tutaj ten abażur, on jest wykonany z takiego jakby baranka. Co mnie zaskoczyło, ta lampa jest mega lekka. W ten sposób się prezentuje średni rozmiar. Tutaj jeszcze Wam pokażę od środka, jak to wygląda. I obok mamy kolejną lampę. Ta lampa trochę droższa, za prawie 38 zł, ceramiczna. Tutaj jeżeli chodzi o ten abażur, on jest wykonany z papieru i ta lampa występuje w różnych wariantach, jeżeli chodzi o kształt. Obok za 18 zł mamy zegar okrągły z tworzywa sztucznego i ze szkła. Tutaj te szkło jest takie wypukłe. Nie wiem, czy Wy to widzicie na tym nagraniu, ale ogólnie uważam, że ten zegar prezentuje się naprawdę fajnie. Kolejna alejka. I tutaj na samym dole zauważyłam tą taką dekorację ścienną. Już została tylko i wyłącznie jedna. Cena to prawie 43 zł, wymiary 70 na 50. I ta dekoracja występuje w różnych wariantach. Tutaj niestety została już tylko jedna, tak więc widać, że cieszy się dużym powodzeniem. I idziemy dalej. I tutaj już zauważyłam z daleka ten drewniany domek. Najpierw jeszcze taki pierwszy rzut oka, czy jest tutaj coś nowego. Jeżeli chodzi o ten drewniany domek, jest to szafka na klucze za prawie 25 zł.
Występuje w różnych wariantach, w różnych kolorach. Szafka jest dość lekka, ale uważam, że wygląda naprawdę super. Tutaj wewnątrz mamy 6 takich haczyków. Mam nadzieję, że Wy w miarę je widzicie. Jeszcze szczegółowe wymiary tej szafki. I tutaj jeszcze Wam pokażę, oprócz tej w kolorze białym, mamy w kolorze czarnym i tam z tyłu była szafka w kolorze brązowym, tak więc też ją tutaj Wam wyciągnę i pokażę, jak ona wygląda. Jeszcze zbliżenie, żebyście dokładnie zobaczyli. Uważam, że naprawdę fajna szafka. Ją odłożę i idziemy do kolejnej alejki. Tutaj mamy mebelki. Jeżeli chodzi o mebelki, mamy dostępną taką małą szafkę nocną z dwoma szufladami za prawie 90 zł. Szafka wykonana z drewna w takim opakowaniu kartonowym. No i to opakowanie, jak tutaj widzicie, nie jest największych wymiarów. Poniżej też była jeszcze jedna rzucona. Tutaj już dział dla zwierząt i z nowości mamy takie legowiska za 40 zł. To jest taka półka na nóżkach. Jest ona wykonana z weluru. Dwa dostępne kolory, czarny i brązowy. Półka średnich wymiarów tak naprawdę. Widziałam ją wcześniej w aplikacji, myślałam, że jest troszeczkę większa, ale na żywo jest ona o wiele mniejsza niż zakładałam. I tutaj pod tą taką mikropoduszeczką mamy te nóżki w kolorze złotym, nóżki metalowe, ale mimo wszystko uważam, że te legowiska naprawdę bardzo ładnie wyglądają. I za prawie 32 zł mamy torbę do transportu zwierząt wykonaną z materiału. Tu możemy przenosić zwierzęta maksymalnie do 10 kg. Ta torba występuje również w różnych wariantach kolorystycznych i ogólnie mam wrażenie, że wygląda na bardzo stabilną. I kolejny produkt za prawie 9 zł. Jest to taki grzebień dla zwierząt do wyczesywania sierści. Oczywiście jest ono wykonane z tworzywa sztucznego. Ten grzebień już odłożę i idziemy do kolejnej alejki. A tą kolejną alejką jest alejka za szkłem. I tutaj z nowości za prawie 13 zł mamy dzbanek na wodę 1,5 litra pojemności, wykonany z grubego szkła. W ten sposób się on prezentuje. I następne nowości są to talerze. Tutaj jeszcze do tych talerzy, do tego kompletu był kubek za prawie 12 zł, ale no niestety już został wykupiony. Za 13 zł mamy miseczki. Tutaj jak widzicie ta zastawa jest wykonana z porcelany, występuje w dwóch kolorach, taki jaśniejszy beżyk i w kolorze białym, złoty brzeg.
Tutaj talerz śniadaniowy za 12 zł. On jest dość dziwny, muszę przyznać, bo jest taki jakby wypukły na środku. Mam nadzieję, że Wy to widzicie, o co mi dokładnie chodzi. Ale mimo wszystko uważam, że naprawdę ładnie wygląda. I tutaj talerz obiadowy za prawie 14 zł. Ten już, jeżeli chodzi o jego wykonanie, uważam, że jest takim standardowym talerzem. Tutaj nic nie odstaje, nic nie jest wypukłe. Szkoda tylko właśnie, że nie było tych kubków, że one już zostały wyprzedane, ale sądzę, że musiały wyglądać naprawdę super, że już ich nie było. I kolejna nowość są to kubeczki. Kubeczki, które znajdują się tutaj za 4,50, 200 ml, różne kolory, różne wzory i też uważam, że te kubki na żywo wyglądają naprawdę super. Sama przyznam się, że wzięłam dwie sztuki, bo uważam, że mają coś takiego w sobie naprawdę interesującego. I teraz będzie kolejna alejka. Tutaj mamy opakowania plastikowe. Jeżeli chodzi właśnie o takie opakowania, takie pojemniki, to za 18 zł mamy zestaw takich trzech pojemników z pokrywką na zaciski. Tutaj mamy taki grubszy plastik. Też te pojemniki prezentują się naprawdę ładnie, naprawdę solidnie. No i ta cena 18 zł, uważam, że nie jest to w żaden sposób wygórowana cena. I kolejny produkt za prawie 9 zł jest to taki organizer z trzema przegródkami, również wykonany z tworzywa sztucznego, z takiego grubszego tworzywa sztucznego. No i w ten sposób prezentuje się ten organizer. Tutaj, jak możecie zauważyć, jest on taki połączony. Też uważam, że całkiem fajnie wygląda na żywo. I idziemy do kolejnej alejki. Tutaj już mamy świeczniki i też będą nowości. Na wprost mamy takie malutkie świeczniki na podgrzewacze ceramiczne za prawie 2 zł. Bardzo ładnie wyglądają, kolory takie delikatne, pastelowe. I poniżej następne świeczniki za prawie 8 zł, różne warianty. I jeżeli chodzi o te jasne, ta struktura tego materiału jest taka chropowata. Te w kolorze brązowym i czarnym są już takie bardziej jakby śliskie, coś takiego. Też uważam, że ładnie wyglądają te świeczniki na żywo.
Następne nowości za prawie 11 zł. Są to skarbonki w kształcie zwierząt wykonane z drewna. W ten sposób się prezentują. Też uważam, że naprawdę ładnie wyglądają. Tutaj mamy taką żabkę, z tyłu świnkę, misia koalę. I tutaj jeszcze mamy kolejnego misia, który był tak po prostu rzucony, tak więc już go wzięłam i poprawiłam, żebyście Wy zobaczyli, jakie są warianty, jeżeli chodzi o te skarbonki. Dział gotowanie i pieczenie. Jeżeli chodzi o ten dział z nowości, mamy taką tarkę z pojemnikiem. Tarka za prawie 13 zł. Tarka wykonana ze stali nierdzewnej. Tutaj Wam ją pokażę. Ogólnie takie pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne i ta tarka przynajmniej w tym sklepie występowała tylko i wyłącznie w tym jednym czarnym kolorze, tak więc nie wiem, czy jest to również w innych kolorach. I podnoszę się i kolejna nowość jest to zestaw łyżek. Zestaw za prawie 17 zł. Te łyżki są wykonane z silikonu. Sądzę, że to wygląda naprawdę dobrze, bo przeważnie te łyżki mam wrażenie, że nie były zbyt fajnie wykonane, ale akurat jeżeli chodzi o ten zestaw, to mnie bardzo przekonuje, jestem na tak. Tutaj też inne kolory, czarny i taki beżowy. Jeszcze Wam trochę zrobię zbliżenia właśnie na te łyżki, żebyście sami zobaczyli, jak one wyglądają, bo tak jak powiedziałam, mnie one się naprawdę podobały, jeżeli chodzi o ich wykonanie. Tutaj jeszcze na dole patrzyłam, ale nic nowego nie znalazłam. Za to tutaj z boku z nowości mamy takie termosy ze stali nierdzewnej za prawie 25 zł. Pojemność jest troszeczkę więcej niż 1 litr. Różne kolory są tych termosów. Tutaj to zamknięcie, te wieczko jest oczywiście wykonane z tworzywa sztucznego. Z tego samego tworzywa jest również ta słomka. Ogólnie termosy też sądzę, że wyglądają naprawdę dobrze. I na sam koniec w dość nietypowej cenie. Sądzę, że cena tego zestawu do czyszczenia twarzy to jest 14,89, tylko tu nastała jakaś pomyłka. Zestaw jest w takiej metalowej puszce, a w ten sposób się on prezentuje. Jeszcze Wam zrobię zbliżenie na informację, to co dokładnie wchodzi w skład tego produktu. I to by było na tyle w tym przeglądzie. Oczywiście dziękuję za obejrzenie i zapraszam Was na inne przeglądy. Pa, pa!